Cześć kochani, z tej strony wasz MikołajPlotagoner dwa tysiące cztery i zapraszam was do obejrzenia trzydziestego szóstego odcinka serii MikołajPlotagoner dwa tysiące cztery reaguje. A dzisiaj zareagujemy na ten filmik, który się nazywa Wiem co jem parówy. Oglądałem kilka razy właśnie tą przeróbkę i mi się mnie tak mega rozśmieszy, rozśmieszyła, że postanowiłem to zareagować. Także zareagujemy to raz. Jeżeli ten film wam się spodoba, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję. No i żeby nie przedłużać, zaczynamy. Klikamy przycisk play. Oglądamy i reagujemy.
Jecie dzieci <laughs> nieładnie. Czy ty wiesz, ile te parówki drobiowe mają w sobie parówek?
Dobrze.
Ile
Znając życie, pewnie za mało.
Nieładnie.
No właśnie, nieładnie. Przecież nie można jeść dzieci tutaj, no, w tym programie, no nie można jeść dzieci, no bo to jest oczywiście niezgodne z prawem, no. A potem ta prowadząca pytała się tej, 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 tej starszej pani, ile parówek ma sobie parówek. A potem odpowiedziała, że pewnie za mało parówek. No i to, no i to też jest oczywiście nieładnie, no. Okej. Dobra. Oglądamy dalej.
No więc mogę powiedzieć jasno, że te parówki to są parówki. Otworzyły ją. Zwróć na to uwagę, że ta parówka jest calusieńka. A z czego taka parówka jest zrobiona? Na przykład może mieć azotyn sodu. Zwróć uwagę, że on ma nawet na opakowaniu trupią czaszkę. Może mieć
Dobra. Tutaj się widzieliśmy, jak y, ta prowadząca otworzyła właśnie jedną z tych parówek, a potem powiedziała, że ta parówka jest calusieńka. Później dwa razy wo- wochnęła na tą parówkę. No i ta starsza pani siłą wciągnęła parówkę jako odkurzacz do ust. No i potem prowadząca właśnie pokazała no, butelkę z azotem sodu, y, azotek sodu i pokazała tej staruszce, że tu jest trupia czaszka, gdzie może powodować śmierć, no. I potem właśnie ta starsza pani wypiła to i no i niestety się zabiła, no i tutaj te panowie niosą jej chyba trup, trup, nagrobek, no.
Dobra. Okej. Oglądamy dalej.
Taka parówka może mieć w sobie talerz, który jest mięsem, może mieć w sobie kupę. I to wszystko jecie. Jak to się robi? No po prostu oddziela się mięso i to nas wprowadza w błąd, bo nam się wydaje, że mięso to jest mięso, ale mięso to jest mięso. To nas wprowadza w błąd. Mięso to jest mięso. W tym nie ma mięsa. Zobacz, tak wygląda.
Czytajmy skład parówek. Sos.
Dobra, nie będę tutaj do końca oglądał, bo to jest końcówka. To już jest koniec, dobra. Tutaj przed chwilą widzieliśmy, jak y, prowadząca y, tłumaczy, że mięso to jest mięso i tu jest błąd. I tłumaczy, że mięso to jest mięso i to oni wszystko jedzą. No i tutaj oczywiście był backflash z tego mięso to jest mięso i takie tam. No i właśnie tutaj pani pokazała tak, prowadząca pokazała tej starszej pani to coś, no śmieszne słowo. A potem ten pan prowadzący czytał oczywiście skład parówek. No i to śmieszne słowo na S. No i potem było takie troszeczkę takie dziwne outro T V N style. No i potem to już jest koniec. No. Okej. Uważam, że ta przeróbka była bardzo dobrze zrobiona. No, minuta przeróbki to nic gorszego. Ale przynajmniej fajnie mi się oglądało. Trochę śmieszna, trochę nieśmieszna, ale warto było. No. Okej. Oceniam tą przeróbkę dziewięć na dziesięć. I to już jest koniec trzydziestego szóstego odcinka reakcji. Reakcji, moi drodzy. Bardzo wam dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Mam nadzieję, że się wam spodobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, no i widzimy się w kolejnym reakcyjnym filmiku na moim kanale. Także trzymajcie się, buziaczki, no. Do zobaczenia, cześć, pa pa.